Cześć kochani, tu Agnieszka. Robimy dzisiaj test makijażowy. Dawno nie było żadnego testu, żadnego takiego filmu, w którym się malowałam i naszła mnie dzisiaj ochota, tym bardziej, że ostatnio dopadłam coś, co mnie kusiło już od dłuższego czasu i jest to paleta The Sophisticate z Charlotte Tilbury. Jeżeli nie widziałyście jeszcze testu palety Pillow Talk, tej małej na moim kanale, to zapraszam Was na playlistę. Rozkładam palety na części pierwsze. Będziecie mieć podlinkowaną tą playlistę w opisie. Film w sumie tamten też Wam mogę podlinkować. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o Pillow Talk, no to nie wszystko poszło tak, jak to planowałam. Natomiast dlaczego zamówiłam jeszcze jedną paletę Charlotte? Tamtej się pozbyłam, tamtą odsprzedałam. Dlatego, że to jest jedyna matowa, w pełni matowa paleta Charlotte Tilbury i kolory są bardzo, powiedziałabym, neutralne. Mamy tutaj cztery matowe cienie. Mamy ten zasadniczy cielisty beż, mamy chłodny brązik, troszkę bardziej neutralny brązik i taki kolor przejściowy, taki beż wpadający trochę w żółte tony. To jest jedyny cień, nad którym się zastanawiam, czy na pewno będzie dla mnie ok, ale generalnie jest to paleta mała, kompaktowa i mam nadzieję, że taka bardzo, wiecie, zasadnicza, taka na co dzień, szybka, że makijaże będą się nią łatwo robić. Zaraz przetestujemy jakość. Jeżeli chodzi o całą resztę produktów, kosmetyków, które mam na twarzy i będę miała na twarzy, te, którymi skończę makijaż, będziecie mieć wypisane je w opisie. I jeżeli chodzi o tą paletę, ona w tym momencie jest na Sephorze niedostępna. Nie wiem, czy ja wykupiłam ostatnią, bo po tym jak kupiłam, to po <laughs> prostu zniknęła, ale kosmetyki Charlotte Tilbury są na Asosie i one są tam taniej niż w naszej Sephorze, a dostawa zdaje się też jest darmowa, więc wydaje mi się, że bardziej się opłaca kupować tam. Ja chciałam ją szybko, więc zamówiłam u nas i jeszcze miałam zniżkę tą Sephorową za punkty, więc wyszło mi w miarę ok, jeżeli chodzi o kasę. Natomiast tak, no taniej to ogólnie taniej wychodzi na Asosie. Jeszcze jak są jakieś zniżki, to nie wiem, czy Charlotte wchodzi, bo zamawiałam stamtąd, ale nie pamiętam po prostu. Stamtąd zamawiałam Pillow Talk jeszcze zanim chyba się w Sephorze Charlotte pojawiła. Jak widzicie, opakowanie jest takie dosyć gładkie i już u mnie dosyć opalcowane, w sensie ślady palców zostają, więc te opakowania z założenia mają być takie eleganckie, ale przez jakby, no właśnie, to wykończenie, no popatrzcie, nie wygląda to zbyt estetycznie, a ja ją wycierałam przed <laughs> chwilą. Także mamy tutaj lusterko i cztery cienie w takim właśnie złotym, w takiej złotej kasecie. No niby wygląda to wszystko fajnie, elegancko. Paletka jest bardzo leciutka, bardzo mała, no bo to jest paleta, która jest, widzicie, wielkości mojej dłoni. Także przechodzimy do makijażu. Makijażów spróbuję zrobić dwa. Jedno oko takie lżejsze, drugie ciemniejsze, żeby po prostu te cienie przetestować na dwa sposoby. Myślę, że tutaj 5 makijaży, test 5 makijaży, tak jak czasem kręcę przy większych paletach, czy 7, nie jest potrzebny. Poradzimy sobie z jednym okiem i z drugim okiem.
Także jeżeli jesteście ciekawe, jak ta paleta się sprawdzi, jak ta kolorystyka będzie wyglądała do mojego typu urody, no bo ja testuję pod mój typ urody, pamiętajcie, że to, co będzie pasowało na przykład mi, może nie pasować Wam. Jeżeli macie cieplejszy typ urody, to ta paleta wypadnie chłodniej oczywiście. Jeżeli macie jaśniejszą cerę, o co w sumie trudno, <laughs> to będzie ciemniejsza i tak dalej, i tak dalej. Także chodzi tutaj o sprawdzenie jakości i czy coś fajnego można z tego wyciągnąć bazowego. Jeżeli jesteście ciekawe, to oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie, jeżeli jeszcze mnie tam nie śledzicie. A teraz szybciutko wszystko zasłoczujemy i Wam powiem, jak na swatchach te cienie wyglądają. Zresztą już mamy. W ten sposób zasłoczowałam tylko na palcach, żeby było dobre nasycenie kolorów. Ten wygląda w tym momencie bardzo biało, ale wierzcie mi, on nie jest biały. On jest taki bardzo jasno beżowy, taki ecru. Ten wypada mniej żółto niż w paletce. Wydaje się taki bardziej beżowy, chłodny troszeczkę, przynajmniej tak jak ja to widzę w tym momencie. No i tu mamy ten trochę cieplejszy i trochę chłodniejszy brąz. Przejedziemy jeszcze po ręce. <laughs> Piękne swatche, naprawdę piękne. No ale chciałam Wam pokazać tak na ręce, chociaż wiecie, swatche na ręce tak naprawdę niewiele mówią, bo to jest zupełnie inna skóra. Na ręce mam samo ciało, tutaj już mam przypudrowane powieki, bo ja pracuję w technice na sucho i tylko na sucho. Nie lubię techniki na mokro, nie jest to odpowiednia technika dla mojej wiotkiej powieki, bo jak widzicie, ja mam dosyć wiotką powiekę, dużo skóry, tutaj jest takiej luźnej, więc ta technika jest dla mnie po prostu lepsza. Zaczynamy. Zaczniemy sobie od cienia. Aha, tutaj mamy jeszcze nazwy cieni, to może Wam pokażę. Jakby co, tak wygląda tył i są nazwy cieni. Zaczniemy oczywiście, mimo że już sobie delikatnie przypudrowałam pudrem Puff Clouds Paese powieki, to jeszcze nałożymy ten. Zobaczymy po prostu, jaki jest ten odcień i czy on będzie wyrazisty, widoczny, czy nie będzie go praktycznie widać i będzie wyglądał naturalnie. Zaczynamy. I tutaj mam pędzel Blend It, Pro, widzę 223. Zobaczmy. No właściwie to nie zobaczymy za dużo, bo tutaj niewiele widać z tej prostej przyczyny, że rzeczywiście ten kolor z moją karnacją jest dosyć zgrany. Wygląda bardzo naturalnie. Nie ma tutaj żadnego błysku. No to jest po prostu totalny mat. Jeżeli chodzi o moją skórę i stan mojej skóry w tym momencie na powiekach i tak dalej, no to ja sobie troszeczkę, wiecie, pomagam retinolem, więc mam wrażenie, że ta skóra mimo wielu nawilżeń i tak dalej jest jednak troszkę bardziej przesuszona niż normalnie. Widzicie, nic się nie stało, nic się nie zmieniło. Właściwie jedyne, co można powiedzieć, to, że koloryt się troszeczkę wyrównał i brew odskoczyła. Tak. Także teraz spróbujemy na jednym oku tego brązu neutralnego, a na drugim oku w zewnętrznym kąciku, zresztą w obu przypadkach, tego chłodniejszego brązu. Zrobimy takie po prostu oko jedno i drugie bardzo podobne. I zaczniemy może od tego bardziej neutralnego brąziku. Będę go nakładała w zewnętrzny kącik pędzlem Hulu P38. Na początek nabrałam sporo, troszkę się przypyliło w opakowaniu, ale myślę, że będzie ok. Zobaczmy. No, fajnie to wygląda. W sensie, jeżeli chodzi o kolor, to kolor jest rzeczywiście bardzo neutralny i jakoś bez większych problemów go tutaj przyklepuję. Dlaczego ja przyklepuję? Bo to też jest istotne, niektórych może to dziwić. A no właśnie ze względu na budowę mojej powieki, która jest bardzo wiotka. Skóra jest wiotka i jak potrzemy po takiej skórze, to wszystkie te załamania tak jakby, wiecie, w jedną stronę się zabarwią, a w drugą nie i ciężko to później wyrównać, więc dlatego jedziemy w ten sposób. I teraz to sobie troszeczkę rozcieram też takimi pacającymi ruchami ku górze. Widzę, że jest ok. Wiadomo, że rozjaśniło się oczywiście, trochę się osypało, ale niewiele. Wiadomo, że to się rozjaśniło wszystko, ale zaraz zobaczymy, czy można tutaj ładnie dołożyć, czy wyjdzie to plamiście. Oczywiście to, co ja widzę w obecnym świetle, które mam nagraniowe, i to, co widzę na przykład w podglądzie na dole, to może być zupełnie co innego niż Wy widzicie. No niestety kamera ma to do siebie, słuchajcie, ja czasem robię tak mocne makijaże, które totalnie giną później, jak nagrywam film. I piszecie mi fajny makijaż, ale tak jakby one są naprawdę <laughs> przerysowane, a w kamerze wyglądają, no ma tam jakiś makijaż. Także tak to wygląda od tej strony technicznej nagrywania. I teraz ja lubię sobie tak, no powiem Wam, że jest tutaj, dzieje się. Jest pigment, nie jest właśnie taki jakiś mocny, intensywny węgiel, który jak przyłożymy do powieki, to zostaje. Bardzo dobrze się rozciera ten cień, to na pewno. I widzicie, że ja tutaj pracuję, pracuję, podnoszę go cały czas coraz bardziej do góry, a jego wciąż jest dużo. Także muszę wziąć osobny pędzel i po prostu to rozetrzeć jakoś, żeby sobie nie zrobić węgielka. I spróbuję to rozetrzeć takim bardziej kulkowym pędzlem, troszkę bardziej zbitym, ale widzę, że mi on nawet nie tyle rozciera, co ten cień, popatrzcie, ściera. Jak przejadę tak, widzicie to? Co się stało? Starło się po prostu. Tak się starło, tak sobie <laughs> można zetrzeć. Okej, tego się nie spodziewałam, to muszę powiedzieć. Dobrze, zajmijmy się może w takim razie roztarciem tego, co tam się trzyma i się nie chce odczepić, ale zostaje i da się rozetrzeć.
Okej. No nie jest to to, czego się spodziewałam. Spodziewałam się, że jak jednak doklepię, to po prostu będzie się to trzymać. I teraz też mam taką nadzieję, robiąc to drugi raz. Powiem tak, przy technice suchej, no ta formuła chyba nie do końca gra tak, jak powinna. Wezmę dużo luźniejszy pędzel i to będzie Blended Pro 225 i spróbuję to bardzo delikatnie teraz rozmyziać, bo tamten pędzel po prostu był też za mocny. O, i od razu sobie ściągnę nadmiar. No mamy bardzo naturalny efekt, to na pewno. On jest po prostu taki, jest ok, jest delikatny, nic tutaj nie ma zanadto. Teraz w takim razie spróbujemy z tym bardziej żółtym cieniem, właściwie z tym beżem i pojadę pozostałą część powieki ruchomej. I tutaj będę miała pędzel, nie wiem jaki, jakiś Bobbi Bear, ok, to jest chyba z koreańskich jakichś. I spróbujemy przyklepać ten kolor. Czy Wy go w ogóle widzicie? Bo ja mam wrażenie, że go za bardzo nie widać. Jest taki delikatny. Jest bardzo delikatny. W sensie, no widać go, że jest, ale nie robi jakiegoś efektu takiego grzmotnięcia cieniem też, nie? Więc to wszystko wyszło takie bardzo delikatne. Spróbuję jeszcze tym ciemniejszym troszeczkę tutaj doklepać. Ale powiem Wam, że cienie się łączą pięknie, tylko że one rzeczywiście są... Nie wiem, jakoś miałam takie wrażenie, że ta paleta będzie sprawiała, że te makijaże będą bardzo mocne. Nie wiem dlaczego, tak sobie pomyślałam. A one rzeczywiście są takie, w sensie on, bo robimy jeden, jest taki bardzo naturalny. Te przejścia są, widzicie, nie jakieś takie wyraziste. Jeszcze tym troszeczkę dołożę ciemniejszego. Ale też nie wiem, jaka będzie trwałość tutaj, bo no nie wiem. Powiem tak, do makijażu dziennego spoko i ja sobie to ogram, ale taki makijaż bardziej właśnie teraz jak robię dla Was, gdzie staram się jednak zrobić troszkę mocniej, no to tutaj tak się nie da za mocno tym. Także ja używam palet jeszcze lżej w ciągu dnia, także dla mnie będzie ok, ale nie wiem, czy dla każdego. Teraz sobie pojadę tym ciemniejszym po prostu tutaj po dolnej powiece. I tutaj tak naprawdę niewiele więcej z tą <laughs> paletką można zrobić. To niewiele więcej. Co, mogłabym jeszcze ewentualnie dać ten najjaśniejszy tutaj na środek powieki, ale tak tylko doklepać. I nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. W sensie zrobi się nam większa różnica, bardziej bryła z powieki, ale Nie wiem, takie delikatne coś. Ja na co dzień właśnie staram się nie używać błysków, w sensie nie używam ich za często, tylko pracuję sobie w matach i powiem tak, że no to jest paleta, której prawdopodobnie będę używać, ale popatrzcie, jaki tutaj jest tragiczny osyp już tak swoją drogą. Bardzo duży osyp się zrobił, ale też widzę, że bez większego problemu się usuwa. Jeszcze chciałabym tym najjaśniejszym cieniem troszeczkę tutaj podciągnąć te rzeczy, które wyszły, tak wiecie, nie wyszły tak do końca równo jak powinny. No nie wiem. Nie wiem. Dobra. Będziemy się zastanawiać, jak dokończę makijaż tak naprawdę, bo w tym momencie no to nie jest tak, że tu widać wszystko. Jeszcze mam ochotę cały czas przy tym grzebać, <laughs> ale okej. Dobra, to zobaczymy w takim razie bardzo podobne zestawienie, tylko że z tym jaśniejszym cieniem, z tym jaśniejszym brązem w zewnętrznym kąciku. Czy on będzie się podobnie zachowywał, czy inaczej? Czy też się będzie tak rozcierał? Wydaje mi się, że troszkę są plamiste te cienie też w tym momencie. Jak staram się ich dużo nałożyć, żeby rzeczywiście był ciemniejszy troszeczkę efekt, to robi się tak z deka plamiście. Widzicie? Pociągnęłam i już od razu są takie dziwne fałdy w niektóre strony. Zróbmy tak. Robi się to samo. Ściera się. Widzicie, jak się przejedzie pędzlem? Robią się plamy i się ściera. Czyli nie jest to za bardzo paleta do dokładania, przy tej technice oczywiście, bo pewnie przy technice na mokro, która jest no taka, że wiadomo, przyklei nam się wszystko dużo bardziej. Prawdopodobnie przy tej technice ona będzie, wiecie, idealna. Ale tak jak Wam powiedziałam, to nie jest moja technika. Pojedziemy jeszcze tym samym pędzlem już ten beżyk i troszkę go przyciągnę nad ten ciemniejszy cień. Ale wiecie co? One się łączą niesamowicie, te cienie. Tak jakby to jest jeden ruch i one się łączą. Natomiast no, czy sam efekt jest wart takich pieniędzy? No właśnie. I jeszcze dolna powieka i tutaj też analogicznie jak po tamtej stronie przejadę ją po prostu tym chłodniejszym brązem. Nie, no wydaje mi się, że to jest zbyt plamiste, żeby istnieć. Tutaj w zewnętrznym kąciku właśnie jak dokładam. Dokładając robię tak, że w jednym miejscu dokładam, ale tam, gdzie jest krawędź pędzla i jest tak jakby ruch, to stamtąd się ściąga.
Więc tak, no zdecydowanie dla mnie to nie jest paleta, którą będę myziać i myziać i myziać i blendować. Natasza jednak tutaj przebija. Czekajcie, bo wzięłam zły pędzelek i sobie w końcu zrobię ciemne tutaj pod łukiem brwiowym, a chcę jasne. Ja jeszcze będę testować tą paletę tak sama z siebie, nie przed kamerą, bo jakoś tak wtedy jest mi po prostu łatwiej pomalować się, wiecie, tam przy moim, że tak powiem, stanowisku makijażowym. No, nie jestem zadowolona za bardzo z tego, co wychodzi. No i tak można dokładać i dokładać. Wydaje mi się, że ta gra nie jest warta świeczki chyba. W sensie znam lepsze mini palety w podobnych cenach, które no tak jakby szybciej się trochę z nimi pracuje. No i nie ma tego, że dokładacie i tak jakby pyłek Wam odpada, bo to jest taka sucha formuła, powiedziałabym. No ale nie wiem. Dobra, słuchajcie, zrobiłam takie najprostsze coś, co mogłam zrobić i tutaj nie ma żadnej filozofii, to było po prostu przetestowanie cieni. Dokończę ten makijaż teraz poza kadrem i oczywiście pokażę Wam efekt finalny, no bo w tym momencie to jest efekt zombie tak naprawdę, bo <laughs> zawsze jak nie wytuszujemy rzęs, nie dołożymy całej reszty troszkę, to coś takiego no wygląda po prostu nie tak jak powinno. Także już za momencik do Was wracam. Ok, kochani, pora na podsumowanie. Skończyłam już makijaż, dołożyłam rzęsy, trochę bronzera, rozświetlacz, pomadka na usta i tyle. I powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o podsumowanie tej palety, nie jest to paleta, która mi się w tym teście sprawdziła. Myślę, że zgodzicie się ze mną, widziałyście, co tam się działo, że po prostu jak dokładamy, to potem możemy to zetrzeć. W mojej technice, ja cały czas to, wiecie, zaznaczam, że to jest przy suchej technice. Ja ją testowałam przy suchej technice. Jeżeli szukacie testów w technice mokrej, no to musicie poszukać po prostu gdzie indziej. I jeżeli chodzi o tą paletę, to powiem tak, to co wyszło, jestem w stanie osiągnąć paletą z Makeup Revolution, po prostu czekoladką <laughs> białą, bo i podobne kolory się tam znajdą i efekt będzie podobny, ale nie zmienia to faktu, że jest to bardzo bazowa paleta. Poszłam dokończyć makijaż w świetle dziennym i szczerze wygląda to tak okej, tak totalnie bazowo, więc jeżeli szukacie rzeczywiście paletki tam z wyższej półki cenowej, która da Wam taki zwykły totalnie efekt, no to okej, to możecie stawiać, możecie wydawać kasę.
Ja nie żałuję, że ją kupiłam, bo ja jej będę używać. To jest moim zdaniem fajna paleta do zestawienia one color po prostu, albo jeden kolor, dwa kolory, zestawienie, nie wiem, bo widzicie, ja zrobiłam dwoje oczu, a tak naprawdę wyszło bardzo podobnie, tylko ten ton jest trochę inny, popatrzcie. To jest chłodniejsze, to jest cieplejsze, o ile dobrze pamiętam strony, na których <laughs> robiłam makijaż. Można nią zrobić lżejsze smoki, można przyciemnić oko, można rzeczywiście ten zewnętrzny kącik trochę przyciemnić, tutaj dać ten jaśniejszy beż, ale to wciąż jest coś, co można osiągnąć tańszymi paletami. Ja tak jak powiedziałam, nie żałuję, ja jej będę używać. Według mnie ta kolorystyka, jako taka bazowa kolorystyka mi pasuje, tylko po prostu trzeba, chyba muszę się nauczyć z nią pracować. Muszę wiedzieć, że od razu nakładamy pewną część cienia, pewną ilość cienia, rozcieramy delikatnie bardzo, nie bawimy się, nie dokładamy nie wiadomo ile, no bo im więcej zabawy, tym gorzej moim zdaniem. Także paleta jest spoko. Jest spoko, jest bardzo bazowa. Jeżeli na przykład chcecie komuś kupić taki troszkę bardziej ekskluzywny prezent, o, nie wiem, mamie, cioci i tak dalej, siostrze, to myślę, że może być ok, bo to jest paleta właśnie, wydaje mi się, taka, przy której takie najprostsze rzeczy będą najlepsze, po prostu. Taki prosty makijaż, jak właśnie moja mama bierze jeden cień i sobie tam rozsmarowuje, rozciera i myślę, że jej by się to bardzo dobrze sprawdziło. Nie jest to na pewno paleta do <laughs> makijaży instagramowych, to jest paleta typowo upiększająca, ale jeżeli chodzi o tą kwotę, ile ona kosztuje, bo ona kosztuje około 200 zł na Asosie niecałe, no to jest to dużo jak na taki efekt, więc ja wiem, nie mogę powiedzieć, że lećcie, kupujcie, bo znalazłam coś niesamowitego. Jest okej, ale są lepsze po prostu, są lepsze palety. Szczerze bardziej mi odpowiadają formuły i zestawienia kolorystyczne, na przykład Diora czy Chanel. To są palety niewiele droższe, a tam czuć jakoś tą jakość wykończeń. Wszystko jest takie bardziej szlachetne. Tutaj jest pozycjonowana ta marka na taką właśnie bardzo premium, bardzo, wiecie, gwiazdy i tak dalej. Ale to jest tak chyba na wyrost, <laughs> tak mi się wydaje. Także nie mogę powiedzieć, że jestem niezadowolona, jest ok, ale nie jest to jakiś totalny sztos wow Charlotte Tilbury, po prostu. Mam nadzieję, że ten chyba nie za długi film, mam nadzieję <laughs> taką przynajmniej, że się Wam podobał, że coś się dowiedziałyście. Przede wszystkim, jeżeli miałyście ochotę na tą paletę, to pewnie z niej zrezygnowałyście albo stwierdziłyście, że no to jest coś, czego Wam potrzeba. Jeżeli fajnie spędziłyście ze mną czas, zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!